90% osób, robiąc kampanie reklamowe na leady, narzekające, że one nie działają, dają bezwartościowy ruch, bezwartościowe kontakty, popełnia jeden ten sam błąd i później narzekają, mówią, że system reklamowy na Facebooku nie działa. Jeżeli chcesz się ustrzec i nie robić tego błędu, zobacz ten materiał do końca. Pokażę Ci jeden prosty haczyk, który spowoduje, że zwiększy się jakość pozyskiwanych Twoich leadów za pomocą formularza na Facebooku. Chodź, pokażę Ci, jak to ustawić w menadżerze reklam. Ważniejsze jest to, żebyś dobrze ustawił Twój formularz błyskawiczny. To jest ostatni etap tworzenia Twojego zestawu reklamowego, Twojej reklamy. Niezależnie od tego, czy wybierzesz szablon, czy też utworzysz formularz samodzielnie, ważne jest to, żebyś odklikał rodzaj formularza. Zamiast większy wolumen, wybrał mocniejszy zamiar. Wybierz pytania niestandardowe, logika warunkowa. Ja zawsze w pierwszym pytaniu pytam daną osobę, czy trafiła tutaj przez pomyłkę. Jeżeli trafiła przez pomyłkę, to niech naciśnie zamknij formularz. Jeżeli dana osoba chce poznać ofertę mojej firmy, to niech naciśnie oferta. Oczywiście wtedy wybieram także to, co się stanie z daną odpowiedzią. Czyli jeżeli ktoś naciśnie zamknij formularz, wybieram, żeby przeszła do opcji zamknij formularz, dostanie wtedy tak zwany thank you page. Natomiast jeżeli osoba wybierze ofertę, no to ona przechodzi sobie tutaj, ja decyduję, czy ma przejść do kolejnego pytania, może przejść do pytania numer 2, pytania numer 4, albo od razu do zamknięcia formularza w postaci przesłania zgłoszenia.
Ja najczęściej na koniec daję jeszcze raz to samo pytanie, czyli jeszcze raz Cię pytam, czy na pewno chcesz poznać naszą ofertę, czy może trafiłeś tutaj przez pomyłkę i wyjdź, zamknij formularz, nie będziemy męczyć Cię naszymi telefonami. Dzięki temu zwiększamy bardzo mocno jakość tych kontaktów, które zostały nam przesłane. My musimy mniej dzwonić, mniej się ludzie wkurzają i dzięki temu zwiększamy skuteczność naszych działań reklamowych na Facebooku. Oszczędzamy czas i oszczędzamy pieniądze.